To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie 19. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórkamaturalna.pl/podcast.
A dziś trzy wybrane pytania jawne z Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. Pierwszy temat. Postawy społeczeństwa polskiego wobec zaborcy. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. W literaturze polskiej okresu zaborów nie brakuje dzieł ukazujących różnorodne postawy społeczeństwa wobec zaborców. Wśród nich szczególne miejsce zajmują Dziady, część trzecia Adama Mickiewicza, arcydzieło polskiego romantyzmu, które doskonale oddaje ducha walki i tęsknoty za wolnością. W scenie siódmej, w Salonie Warszawskim, Mickiewicz przedstawia obraz polskiego społeczeństwa i jego skrajnie różne postawy względem zaborców. Salon Warszawski wyraźnie został podzielony na dwie grupy osób. Przy stoliku w centrum salonu siedzi arystokratyczna elita, towarzyska śmietanka lojalna wobec caratu. Przy drzwiach natomiast stoją młodzi patrioci. Patrioci omawiają sytuację polityczną na Litwie i w Polsce, wywózki, przesłuchania, rozmawiają o tragicznej historii Cichowskiego. Z kolei elita przy stoliku narzeka na słabą jakość balu, żałując wyjazdu Nowosilcowa. Damy pogardzają polską literaturą, zachwycając się francuską. Natomiast patrioci uważają, że poezja powinna zajmować się historią i tragicznymi dziejami narodu. Scena ta pokazuje kontrast społeczeństwa polskiego wobec zaborcy. Obrazowo podsumowuje tę ocenę wypowiedź Wysockiego. Nasz naród jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia 100 lat nie wyziębi. Plwajmy na tę skorupę i stąpmy do głębi. Wierzch lawy to ci, którzy stoją na czele narodu, zaprzedali się zaborcy, nie interesują ich losy narodu. Głębia lawy to spiskujący i buntujący się młodzi, którzy są prawdziwą wartością, to wewnętrzny płonący ogień. Lalka Bolesława Prusa przynosi nam bardzo szczegółowy obraz społeczeństwa polskiego i różnych postaw jego przedstawicieli wobec zaborcy. Powieść powstała po kolejnym zakończonym klęską zrywie narodowym i po kolejnej fali carskich represji.
Społeczeństwo polskie przedstawione w powieści skoncentrowane jest na innych sprawach niż walka o wolność i w zasadzie można by uznać, że w swej zdecydowanej większości jest lojalne wobec carskiego zaborcy. Prus szczególnie krytykuje arystokratów za życie w iluzjach, oderwanie od rzeczywistych problemów społecznych i narodowych oraz upadek moralny. Przedstawia ich jako warstwę społeczną, która traci znaczenie i oddala się od rzeczywistości. Na tle upadłej arystokracji wyróżnia się ambitny i odpowiedzialny Stanisław Wokulski, który pochodzi z niższych warstw społecznych. Pomaga biednym, wspiera przemysł i przedsiębiorczość Polaków. Prus pokazuje, że ludzie tacy jak Wokulski mogą działać na rzecz społeczeństwa. Wskazuje również, że przyszłość Polski należy właśnie do takich ludzi. Podsumowując, zarówno Mickiewicz, jak i Prus wskazują na podział społeczeństwa polskiego w postawie wobec zaborcy. Mickiewicz jako romantyk kładzie jednak nacisk na emocje, heroizm i narodowy mit młodych Polaków gotowych do poświęceń, stanowczo potępiając bierność elit. Prus natomiast, jako realista, nie ocenia postaw, ale pokazuje ich różnorodność i wskazuje na konieczność podjęcia nowych wyzwań na drodze do niepodległości. Temat drugi. Różne postawy człowieka wobec Boga. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Relacje człowieka z Bogiem mogą zależeć od jego osobistych przekonań lub od światopoglądu dominującego w czasach, w których żyje. Relacje te czasem ulegają przemianom pod wpływem sytuacji, w jakiej znajdzie się bohater. Trudne sytuacje są próbą, wyzwaniem, by człowiek określił swoją postawę wobec Boga. Niektórym te trudności umacniają ich wiarę i miłość do Boga, inni przechodzą kryzys, którego wynikiem może być bunt wobec Boga. Przejawy buntu wobec Boga i trudności w relacjach z Nim możemy zauważyć w trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza. Natchniony, owładnięty duchem tworzenia Konrad kieruje gorące słowa ku Bogu. Nie są to słowa modlitwy, ale słowa poezji, nieuporządkowane, niepoddawane technicznej obróbce, płynące z potrzeby serca, z natchnienia, czyli improwizowane.
Konrad domaga się od Boga władzy nad ludzkimi duszami. Jest przekonany, że może lepiej pokierować losami świata. Staje do pojedynku z Bogiem, zarzuca Stwórcy, że przedkłada mądrość nad miłość. Oskarża, szydzi, bluźni, jest pełen pychy, czuje się równy Bogu. To bunt prometejski, jak Prometeusz sprzeciwia się Bogu w imię dobra ludzkości. W szaleńczym uniesieniu, rozwścieczony brakiem odpowiedzi Boga, prawie nazywa go carem. Słowo to dopowiada diabeł. Konrad natomiast krańcowo wyczerpany mdleje, a spór o jego duszę prowadzą złe i dobre moce. Z kolei ksiądz Piotr, wybrany przez Boga na duchowego przewodnika, staje się centralną postacią w mesjanistycznej wizji przyszłości Polski. Odprawiając egzorcyzmy nad Konradem, usiłuje ocalić jego duszę, ale to jego prorocza rola jako przekaźnika objawienia jest najważniejsza. W tej wizji Polska jest ukazana jako Chrystus narodów, który przez swoje cierpienia przyniesie wolność innym narodom. Postać wskrzesiciela o imieniu 44 jest symbolem duchowej siły, która tkwi w pokorze i wierności Bogu, a nie w pysznym buncie. Kontrast między Konradem a księdzem Piotrem wyraźnie przedstawia dwie drogi, jakimi może podążać człowiek w swoim stosunku do Boga. Konrad uosabia drogę buntu, pychy i egocentryzmu, podczas gdy ksiądz Piotr poprzez pokorę i oddanie się woli Stwórcy ukazuje drogę pokory. Albert Camus ukazuje w Dżumie różne postawy człowieka od ateistycznej etyki doktora Rieux po ewoluującą wiarę ojca Paneloux. Doktor Bernard Rieux, główny bohater Dżumy, reprezentuje postawę ateistyczną. Jako lekarz walczący z epidemią skupia się na ratowaniu ludzkiego życia, nie oczekując pomocy od Boga. Jego postawa jest wyrazem humanizmu i racjonalizmu. Rieux nie wierzy w istnienie Boga i uważa, że ludzie muszą sami stawić czoła swoim problemom. Nie doszukuje się jakiegoś metafizycznego sensu. Nie wierzy, że istnieje jakiś wyższy plan, w ramach którego dżuma miałaby swoje uzasadnienie. Dla niego dżuma jest po prostu złem, z którym należy walczyć wszelkimi dostępnymi środkami, bez oczekiwania na boską interwencję. Jego działania są motywowane współczuciem i poczuciem obowiązku wobec innych, a nie wiarą religijną.
Natomiast ojciec Paneloux początkowo uważa dżumę za Bożą karę za grzechy. Jego surowe kazania wzywają do nawrócenia. W miarę postępu epidemii jego wiara zostaje wystawiona na próbę. Przeżywa wewnętrzny kryzys, widząc cierpienie niewinnych dzieci. Jego pewność zmienia się w wątpliwości i refleksję nad sensem cierpienia oraz naturą Boga. Jednak żarliwie wyraża przekonanie, że dżuma ma sens w planie Boga, nawet jeśli jest to sens trudny do zaakceptowania. Podsumowując, relacje człowieka z Bogiem są mocno zindywidualizowane i mogą przybierać różne formy. Jedni żyją z Nim w zgodzie i ofiarowują Mu swoje życie, podczas gdy inni buntują się przeciwko Niemu lub toczą z Nim wewnętrzną walkę. Niezależnie od postawy, obecność Boga często determinuje ludzkie losy i ma znaczący wpływ na życie człowieka. I trzeci temat. Jakie prawdy o człowieku ujawniają jego sny albo widzenia? Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Sen jest nieodłącznym elementem życia człowieka. Śpimy, więc śnimy. Poeci, artyści wykorzystują senne marzenia, by przedstawiać nierealistyczne sceny i zdarzenia. To sposób na ukazanie wewnętrznych stanów bohaterów, skrywanych emocji i motywów. To także narzędzie do podróży w czasie, przestrzeni i kontaktów z zaświatami. Romantyczny światopogląd łączy świat realny z nadprzyrodzonym. W trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza sny pokazują to połączenie i ujawniają wnętrze bohaterów. Na przykład sen senatora jest głęboko symboliczny i ukazuje wewnętrzne konflikty oraz moralne zepsucie bohatera. Na początku snu widzimy senatora w szczytowym momencie życia, otoczonego luksusem i bogactwem, które przynoszą mu ogromną satysfakcję. Jednak nagle słodkie marzenie zmienia się w koszmar, w którym Nowosilcow staje się obiektem kpin i drwin. Ta nagła zmiana ukazuje kruchość jego pozycji i to, jak szybko może ona zostać utracona. Diabły, które pojawiają się na końcu snu, są symbolem jego wewnętrznego zepsucia i duchowej pustki. Ich obecność wskazuje na to, że Nowosilcow nie tylko cierpi z powodu swoich ambicji i lęków, ale również jest potępiony na wieczność za swoje czyny.
Sen senatora odzwierciedla jego pragnienie władzy, chwały i uznania, ale jednocześnie ujawnia jego lęki i niepokoje związane ze stratą tych przywilejów. Sen staje się więc lustrem, w którym odbijają się najciemniejsze zakamarki duszy senatora, ukazując jego prawdziwą naturę i konsekwencje jego działań. Podobnie Fiodor Dostojewski w Zbrodni i karze wykorzystuje sny, aby zgłębić psychikę głównego bohatera. Ukazuje, że sny Raskolnikowa są projekcją jego wewnętrznych lęków i niepokojów. Na przykład w pierwszym śnie Raskolnikow widzi siebie jako małe dziecko, które wraz z ojcem idzie przez wieś. Są świadkami brutalnego bicia starej kobyły przez jej właściciela. Kobyła pada martwa, a młody Raskolnikow budzi się przerażony i zapłakany. Ten sen można interpretować jako wyraz poczucia bezsilności i bezbronności bohatera. Kobyła symbolizuje niewinne ofiary przemocy, a Mikołka reprezentuje brutalną i bezduszną siłę. Sen ten odzwierciedla także jego wczesne doświadczenia z niesprawiedliwością i okrucieństwem, które wpłyną na jego późniejsze decyzje. Pierwszy sen wprowadza motyw przemocy i winy, które będą towarzyszyły Raskolnikowowi przez całą powieść. Jest to również zapowiedź moralnych rozterek, które wkrótce doprowadzą go do popełnienia zbrodni. Podsumowując, sny i widzenia w literaturze są narzędziami, które pomagają odkrywać głębokie prawdy o ludzkiej naturze, emocjach i duchowych zmaganiach. Przez ich pryzmat twórcy przedstawiają wewnętrzne życie bohaterów, ich obawy, pragnienia oraz moralne konflikty. Każde z omówionych dzieł literackich przedstawia sny i widzenia jako narzędzia, które odsłaniają istotne prawdy o człowieku. Tyle dzisiaj. Wejdź na www.wielkapowtórkamaturalna.pl i zdaj maturę bez stresu.